Siemanko, witam was wszystkich bardzo gorąco w czwartym odcinku. W tym odcinku to będzie tak informacyjnie. A tymi informacjami są, po pierwsze, będzie odcinki specjalne będą co 2 tygodnie, co 2 tygodnie, tak. Widzicie te dwa palce, to co 2 tygodnie. Druga sprawa. Śpiewać będę, jak pod pierwszym challenge'em, pod pierwszym cytrynowym challenge'em będzie 20 kciuków w górę. A już są dwa, więc idziemy w dobrym kierunku. Trzecia informacja to to, że fanarty właśnie, bo zapomniałem o fanartach w ogóle powiedzieć. Fanarty będą otwierane jak na końcu filmików, to będę zawsze otwierał, żeby was nie zanudzać otwieraniem fanartów, to będę dlatego na końcu odcinków je otwierał. A czwarta rzecz, konkursy. Pierwszy konkurs to jest na najładniejszy fanart. Drugi konkurs to jest na opisanie mojego kanału. Tam w komentarzach, a za to są nagrody oczywiście. I trzeci konkurs to, jak dobrze pamiętam, to jest na najładniejszy portret mój, chyba. Tak. Za najładniejszy za mój portret. Także fanarty i mój portret jest dowolną techniką. Może być na kartce A3, A4, A5. I jak mnie słyszycie, Eryk K. I no, jak mnie słyszysz, Eryk, to fanarty będą za 2 tygodnie. Tak, miejmy nadzieję, że za 2 tygodnie już do mnie dotrze połowa fanartów. Jak nie, to ja tam się nie obrażam, tylko po prostu muszę ogłosić w szkole, że będę robił odcinki z fanartami, ponieważ to jest naprawdę dla mnie wielki krok i ja czuję się tak jakby no, dopiero zaczynający, także Się tam na was nie będę obrażał. Aha, kolejna rzecz. To jest łapki. Łapki. Pod tym odcinkiem nie musi być aż 20 łapek. A, właśnie. Piąta rzecz. To już o konkursach wam powiedziałem. To miała być piąta, ale dobra. Ale tak teraz, przechodząc już do tej piątej rzeczy, to Julka Kuśmierek i Paulina Pączek, jak to oglądają, to niech się szykują na ukrytą prawdę. Tak, na ukrytą prawdę. Ty tam siedzisz albo tam, albo tam, albo tam, albo tam. Nie wiem. No life. No life. Nikt nic nie słyszał. Tego słowa tu nie było. Także szósta rzecz informacyjna jest to najważniejsza rzecz. Niespodzianki. Tak. Na moich odcinkach będą niespodzianki. A niespodziankami nie powiem wam, bo niespodziankami mogą być nawet rozdanie nagród. Gala nagród będzie, tak? Na moim odcinku, na jednym. Właśnie to miała być niespodzianka. Dobra, więc to będzie już nie niespodzianka, tylko za najładniejsze 10 fanartów, za 10 najładniejszych fanartów ocenię i będzie gala rozdania nagród, tak. I jak ktoś mieszka daleko i mu się do Kobylnicy nie chce przyjeżdżać, tylko na następny dzień do szkoły tu przyjeżdża, to ja mu wręczę w szkole tą nagrodę. Nagrodami są cukierki, taka paczka cukierków i takie książki, bo jak byłem w Gdańsku, to takie książeczki nam dawali. Znaczy, kupiłem wam na nagrodę takie książeczki i jakbyście na przykład gdzieś jechali na długi weekend z mamą i tatą do Gdańska, byście się wybierali, to powiedzcie, że tam, powiem wam, że tam naprawdę fajnie jest. Jak się jedzie do kolumny Neptuna, tam jest fontanna na Neptuna, tam jest brama, takie różne dziwadła. I jeszcze jedno.
Ostatnia rzecz informacyjna. 21 marca nie będzie odcinka. Tak, nie będzie odcinka. A że niestety nie będzie tego odcinka, to z góry uprzedzam, żebyście nie komentowali tego, <gasps> co za frajer, co za debil. Bo się foch. Foch forever and ever. A, domyśliłem się. To jeszcze będzie... Przestań mnie tu pykać. No. To jeszcze będzie... Niestety, ale od 18 mnie tak w sumie nie będzie w szkole, a 21 nie będzie odcinka. I jest jeden kłopot, bo ósma sprawa informacyjna to... Nie, czekajcie. No, celuję na was. Czekajcie, nie, czekajcie. O. Celuj. No, to. Ósma sprawa organizacyjna to jest to, że tam u Kacpra i Pawła na kanale, pewnie ich tam oglądacie, to tam jest dwa odcinki są ze mną. Znaczy będą w soboty. Pojawią się w soboty. Także to do zobaczenia. Łapkujcie, komentujcie i lajkujcie.